Hej dziewczyno, spójrz na misia.
Te, nie mrawy! Dawaj te pół litra z lodówki.
Jeszcze się nie zamroziła.
Taką wypijam. Dawaj, mówię.
Nie lubię ciepłej wódki.
Ile wam do głowy wkładam, że dżentelmen nie pije przed południem?
Kto w dupę pijany? Dopiero pierwszą flachę obalamy, nie?
Co za grupa? Wycieczka młodzieżowa do Bułgarii. Jak pan powiedział? Wycieczka młodzieżowa.
Przepraszam najmocniej. Pani jest tu kierowniczką? Kurczaka podaje sprzątaczka brudną ścierką.
Obiecałem mamusi, że przypilnuję, żebyś wyszedł na ludzi. I dotrzymam słowa.
Dlatego wyjaśnię wam zasady, które musicie przestrzegać w tym domu. Po pierwsze, primo, przyszliście tu do pracy, a nie na papierocha, pogaduchy i strojenie głupich min. Czy to jest jasne? No. To dupeczki, jazda roznosić drinki.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co.
Jeśli panie w sprawie pracy, przykro mi, etatów wolnych brak.
Co wy tu jeszcze robi, tak? Mało wam było wczoraj?
Przepraszam bardzo, właśnie dyskutujemy nad przyszłym przeznaczeniem tego terenu.
Coś za szybko sobie tego męża znalazła.
Wiesz, czemu nie grają?
Przerwę tylko mają.
Tak prędko? Powiem ci dlaczego. Bo im Wiesiek nie zapłacił.
Bitka jakaś pod płotem jest.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jakby nikt nikogo nie nastukał, to wesele by się nie udało.
Hej dziewczyno, spójrz na misia. On przypomni, przypomni chłopca ci.
Jest. Do dzisiaj się we mnie kocha.
To dlaczego za niego nie wyszłaś?
Bo miłość nie jest w życiu najważniejsza.
Niezdrowo tak na czczo pić. Choć bigos podali.
Uważaj. Śniło mi się, że jestem na bezalkoholowym weselu.
Na co mi się pan tak przygląda?
Widziałem, co robiłaś. Duży talent w temacie.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Żeby na spotkanie ze mną nie było sali, plakatu, kogoś wprowadzającego, czy nawet publiczności?
Panowie, pijcie dalej sami. Idę na taras i wracam zaraz.
Pani jest jeszcze za młoda, żeby z nimi obcować.
Oj, łakomczuszek z pana. Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę.
Przecież sam chciałeś, żebym mu do łóżka wlazła.
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie.
Uspokój się, nie pij tyle.
Od trzech lat nie miałem nic w ustach.
Ale jedna tam miała bimbały.
W zeszłym tygodniu postawiłem samochód na strzeżonym parkingu. To mi wycieraczki i koło ukradli.
Dobrze, że pana widzę. Zaraz mi żuk odjedzie, a trzeba mu za wódkę zapłacić.
Widzisz, synku? Tak wygląda baleron.
A teraz konkurs dla prawdziwych mężczyzn. Zasady są okrutnie proste, czyli okrutne i proste.
Jak mnie pocałujesz?
Co?
Lecz dziewczyna jest już z innym i pozostał jej tylko biały miś. Hej dziewczyno, spójrz na misia, on przypomni, przypomni chłopca ci.